Alpy na długi weekend, czyli fajny pomysł na wypad z koleżankami. Przylatujemy do Monachium i będziemy zwiedzać Alpy Bawarskie. Z Monachium jedziemy do Garmisch-Partenkirchen, to będzie nasza miejscówka na najbliższe dni. Na początek pierwszego dnia jedziemy nad jezioro nazywane bawarskimi Malediwami, Eibsee. To malownicze jezioro o turkusowej barwie u podnóża Zugspitze, najwyższego szczytu niemieckich Alp. Spacerujemy szlakiem wokół jeziora, nie zdążyłyśmy się jednak wykąpać, bo złapał nas deszcz. Dzień drugi. Jedziemy w górę. Tak, jedziemy, bo pierwszy odcinek zdecydowałyśmy się wjechać kolejką, a następnie przejść pieszo szlakiem do punktu widokowego Alpspitz. Trasa jest przyjemna, ale znowu nie mamy szczęścia, bo przez większość dnia towarzyszy nam mgła, a zamiast pięknej panoramy na doliny, widoki mamy takie. Dzień trzeci. Zwiedzamy piekielną dolinę, czyli wąwóz Höllentalklamm. Ten spektakularny wąwóz jest długi na 700 metrów, pełen tuneli, mostków i kładek. Jest stromo, głęboko, mokro i pięknie. A my idziemy jeszcze dalej do końca trasy, czyli do schroniska. Oczywiście w czasie tego wyjazdu jemy lokalną kuchnię, sznycel, strudel, wurst i Kaiserschmarrn i zwiedzamy malownicze Garmisch. To był super wyjazd w super towarzystwie. Brzmi jak coś dla Ciebie? Zainspiruj się, zapisz i zaobserwuj.